Odczytanie protokołu konkursu wiedzy poproszę pana Pawła Grochowalskiego z Centrum Badań Kosmicznych P A N w Warszawie.
Witam wszystkich Państwa, witam szczególnie uczniów, licealistów, gimnazjalistów i uczniów ze szkoły podstawowej, uczestników konkursu. Tegoroczny konkurs był bardzo bogaty, ponieważ wzięło w nim udział około stu sześćdziesięciu osób. To jest cztery razy więcej niż w zeszłym roku. Mam nadzieję, że przyszły rok też będzie tak bogaty. Komisja w składzie pani doktor Beata Dziak-Jankowska, kierownik pracowni prognoz heliofizycznych, heliogeofizycznych Centrum Badań Kosmicznych P A N w Warszawie, pani Anna Pietrzeniewicz z Muzeum Okręgowego w Sieradzu, pan Tomasz Gibki z Muzeum Okręgowego w Sieradzu oraz magister Paweł Grochowalski, czyli ja. Jako przewodniczący komisji zebraliśmy się dwudziestego ósmego września, żeby ocenić wszystkie prace, które do nas dotarły do piętnastego września. Prace, które przyszły po tym terminie, nie były oceniane. Na konkurs wpłynęło razem sto pięćdziesiąt trzy prace od uczniów z osiemdziesięciu czterech szkół, w tym dziewięćdziesiąt osiem prac w kategorii junior z pięćdziesięciu dwóch szkół oraz pięćdziesiąt pięć prac w kategorii student z trzydziestu dwóch szkół. Ze względu na czas, w którym odbywał się konkurs, zdarzyło się, że jedna osoba wysłała pracę w kategorii junior i w kategorii senior. Była to pani Małgorzata Róg z Mielca. Wynikało to z tego, że od pierwszego września była już licealistką. Musimy zastanowić się właśnie teraz nad tym, czy konkurs będzie, będzie trwał do połowy września i czy nie, nie zaznaczyć w nim, że osoby, które będą wysyłały pracę w konkursie, będą musiały już podać swój, będą musiały brać udział w tej części, która będzie dla nich aktualna po pierwszego września następnego roku. Najwięcej prac otrzymaliśmy z Wielunia. Było to aż dwanaście prac. siedem prac w kategorii junior i pięć prac w kategorii student. Na drugim miejscu uplasował się Sieradz. Z Sieradza przyszło w tym roku aż dziewięć prac. Jest to ogromna różnica, ogromny postęp, ponieważ w zeszłym roku z Sieradza były tylko dwie prace.
Na trzecim miejscu mamy aż trzy miasta. Jest to ex aequo Wieruszów, Szczekociny i Warszawa, po siedem prac. Największa część biorących udział w eliminacjach miała dwanaście na piętnaście punktów możliwych, co niestety uniemożliwiło tym osobom wzięcie udziału w dalszej części konkursu. Najsłabszy wynik, jaki został osiągnięty, to było siedem punktów na piętnaście. I było to na poziomie junior. Do drugiego etapu konkursu przeszło czterdzieści osiem osób, trzydzieści dwie osoby w kategorii junior, szesnaście osób w kategorii student, co stanowi około jednej trzeciej wszystkich przysłanych prac. Aż sześć osób nie popełniło żadnego błędu w eliminacjach. Były to dwie osoby w kategorii student i cztery w kategorii junior. Pozwolę sobie wymienić te osoby i poproszę wszystkich o nagrodzenie ich brawami. Byli to Natalia Biernacka, Adam Garbarczyk, Klaudia Grabowicz, Jakub Kruk, Szymon Małolepszy i Patryk Mrozek. Proszę o brawa. Niestety bezbłędne przejście eliminacji nie gwarantowało uzyskania dobrego wyniku w ostatecznym konkursie. Tylko dwie osoby z wymienionej listy znalazły się w czołówce. Aż trzynaście osób popełniło tylko jeden błąd w eliminacjach. Było to osiem osób z kategorii junior i pięć w kategorii student, a dwadzieścia dwie osoby, dwadzieścia dziewięć osób miało dwa błędy, dwadzieścia osób w kategorii junior, dziewięć w kategorii student. Wszystkie osoby, które przeszły do dalszych, do dalszego etapu, osiągnęły bardzo dobre wyniki. Było kilka pytań w części eliminacyjnej, które sprawiły sporo problemów. Na przykład bardzo dużo osób miało problem z odpowiedzią na pytanie pierwsze o wiek Słońca. Ile lat już przeżyło, jak długo jeszcze pożyje, w jakim jest wieku. O ile czas życia Słońca był podawany zazwyczaj prawidłowo, to bardzo wiele osób nie napisało, w jakim jest wieku. Dość często właśnie y, brakowało odpowiedzi na któryś z elementów, jeżeli pytania składały się z kilku elementów, często brakowało odpowiedzi na jeden z tych elementów, co skutkowało tym, że pytanie było uznawane za nieważne. Nie otrzymywało punktu. Spora część osób podawała, że Słońce będzie żyło jeszcze pięć miliardów lat. Niestety jest to odpowiedź błędna. Za pięć miliardów lat, za pięć, pięć przecinek cztery miliarda lat Słońce zamieni się w czerwonego olbrzyma i od tej pory będzie jeszcze żyło ponad miliard lat, wobec czego prawidłowa odpowiedź mieściła się w zakresie sześć, sześć i pół miliarda lat.
Zdarzało się, że osoby z tej samej szkoły popełniały dokładnie takie same błędy, co sugerowało daleko idącą współpracę. Ale niekiedy jedna osoba wyłamywała się z zespołu i dzięki temu przechodziła do drugiej części eliminacji. Bardzo dużo odpowiedzi było identycznych, wykonanych na zasadzie kopiuj wklej z Wikipedii. Przypuszczam, że będziemy musieli zmienić punkt w regulaminie i napisać, że osoby, które będą, których prace będą polegały na kopiowaniu Wikipedii, nie będą mogły być ocenione. Komisja promowała samodzielne odpowiedzi, zwłaszcza w pytaniu problemowym. Odpowiedzi na pytanie problemowe były bardzo różne, niekiedy bardzo krótkie. Inne były rozbudowane i z wieloma własnymi wnioskami. W jednym przypadku zdarzyło się, że osoba pisała zupełnie nie na temat. Miało być, odpowiedź miała dotyczyć tego, co by się stało, gdyby w wyniku burzy magnetycznej doszło do awarii linii telefonicznej, teleinformatycznych i przez dwa miesiące nie było internetu. Tymczasem odpowiedź była o tym, że internet jest cudowny i ktoś nie wyobraża sobie bez niego życia. I nic więcej. Temat, ten temat zresztą był najbardziej popularny wśród gimnazjalistów. Pisało na niego najwięcej osób. Pozornie wydawał się prosty, ale okazało się, że wiele osób na nim poległo. Mieli problemy z opisaniem, co by się stało, gdyby zabrakło internetu. Najczęstszą odpowiedzią było to, że nie wyobrażamy sobie życia bez internetu, że ludzie się załamią, że niektórzy popełnią samobójstwo, że nie wiadomo, co robić ze sobą, jak nie ma dostępu do sieci, portali społecznościowych i gier online. Komisja była trochę przerażona. Jedną z zabawniejszych odpowiedzi była taka, że w końcu koledzy wyjdą pograć w piłkę, bo nie będą mogli grać online, nie będą mieli wymówki. Na poziomie student najczęściej wybierany problem dotyczył konsekwencji burzy magnetycznej. O ile wymienienie konsekwencji nie sprawiało większego problemu, o tyle pomysły na ochronę przed nimi albo się nie pojawiały, albo ograniczały się do jednego punktu. Na szczęście była też grupa osób, która wykazała się szerszą wiedzą, włącznie z wykazaniem programów NASA służących zabezpieczeniu Ziemi przed silną burzą magnetyczną. Przy ocenianiu prac komisja brała pod uwagę prawidłowe odpowiedzi na pytania eliminacyjne. Można było zdobyć od trzynastu do piętnastu punktów. Następnie liczyły się odpowiedzi na pytania konkursowe. Na poziomie junior można było zdobyć maksymalnie dwadzieścia pięć punktów, na poziomie student dwadzieścia cztery. Było to uzależnione od trudności pytań i składowych części odpowiedzi. Odpowiedzi proste dawały jeden punkt, natomiast za odpowiedzi składające się z kilku elementów można było otrzymać kilka punktów. Przykładowo na pytanie dziewiąte w kategorii student wymień sześć gwiazd, które są żółtymi karłami i znajdują się do dwudziestu lat świetlnych od Ziemi, można było otrzymać sześć punktów. Spora część osób zdobyła pięć punktów, ponieważ jako jedną z gwiazd podawała Słońce.
Tymczasem prawidłową odpowiedzią było Alfa Centauri A, Tau Ceti, Sigma Draconis, Eta Cassiopeiae A, osiemdziesiąt dwa Eridani, Delta Pavonis. Bardzo często Delta Pavonis nie występowała w odpowiedziach. Jedna osoba w tej kategorii zdobyła tylko cztery punkty, ponieważ odpowiedziała, że Słońce jest jedną z gwiazd i nie wymieniła Delta Pavonis. Za pytanie próbne można było otrzymać maksymalnie sześć punktów w obu kategoriach. Za najlepsze prace w kategorii junior komisja uznała pracę, którym przyznała następujące miejsca. Miejsce pierwsze Mateusz Sacha z gimnazjum numer dwa imienia Janusza Korczaka w Brzesku zdobył czterdzieści jeden punktów. Brawo. Miejsce drugie Kamil Walczak. Integracyjne Gimnazjum numer dwanaście w Warszawie zdobył czterdzieści punktów. Brawo. I miejsce trzecie Kamil Kowalewski z Gimnazjum numer trzydzieści osiem imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie zdobył trzydzieści dziewięć punktów. Chciałbym powiedzieć, że y, poziom był bardzo wyrównany i w czołówce konkursu było przynajmniej połowa z osób, które dostały się do drugiej części. Różnice były nieznaczne, często jednopunktowe. Z tego względu komisja postanowiła przyznać także wyróżnienia dla Wiktorii Małyski ze Szkoły Podstawowej w Pieczyskach, która zdobyła trzydzieści siedem punktów, Karola Tyca ze Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Mikołaja Kopernika w Brzeszczach oraz Adama Garbarczyka z Gimnazjum numer trzy imieniem Unii Europejskiej z Sieradza. No jest to jedyny, jedyna osoba z Sieradza, która otrzymała nagrodę bądź wyróżnienie. Tym bardziej brawa. Chciałbym to podkreślić, ponieważ w zeszłym roku osoba z Sieradza zdobyła pierwsze miejsce, Bartłomiej Ziętek, i w tej chwili jest już studentem na Politechnice Wrocławskiej i oczywiście zajmuje się kosmosem. Za najlepsze prace w kategorii student komisja uznała pracę, którym przyznała następujące miejsca. Zacznę tym razem od końca. Miejsce trzecie dla Wojciecha Kruszyńskiego z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Filomatów Ziemi Michałowskiej z Brodnicy, który zdobył... Brawo, brawo. Zdobył on czterdzieści pięć punktów. Miejsce drugie zajął Maciej Siergiej z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imieniem generała Jana Henryka Dąbrowskiego w Kutnie. Zdobył czterdzieści sześć punktów.
I miejsce pierwsze zdobył Patryk Mrozek z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Redzie, czterdzieści siedem punktów. Komisja przyznała także jedno wyróżnienie dla Dagmary Dopierały z drugiego Liceum Ogólno-, Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego z Konina, która zdobyła czterdzieści cztery punkty i dosłownie o rzut beretem nie zajęła trzeciego miejsca. Dodatkowo komisja przyznała wyróż-, a, przepraszam. <laughs> Komisja była także pod dużym wrażeniem zainteresowania młodzieży konkursem i to pomimo sporego poziomu trudności pytań. Stwierdzamy jednocześnie, że część pracy prezentowała wysoki poziom wiedzy. Widać tutaj było szczególnie zainteresowanie kosmosem i znanie, i korzystanie z wielu źródeł, w tym także z NASA, E S A i innych agencji kosmicznych. Widać było spore zamiłowanie do astronomii, badania kosmosu. Wszystkim uczestnikom konkursu należą się wyrazy uznania i życzenia powodzenia w kolejnych sprawdzianach wiedzy kosmicznej. Myślę, że dodatkowe brawa należą się do Patryka Mroza, który zdobył komplet punktów. Jeszcze raz. I chcieliśmy podziękować także nauczycielom, którzy opiekowali się uczestnikom konkursu i życzyć im, aby ich opiekuno, ich, mm, tak, wychowankowie, przepraszam, żeby ich wychowankowie osiągali także lepsze wyniki w kolejnych latach, żeby nie stracili zainteresowania badaniem kosmosu, bo badamy kosmos nie dla nagród. Interesujemy się kosmosem przede wszystkim dla siebie, interesujemy się kosmosem dla własnej przyjemności i dla przygody, która się z tym wiąże, a kto wie, być może niektórzy z Was będą mieli okazję pracować w firmach kosmicznych, tak jak chociaż w Creotech. Dziękuję bardzo.